No i witamy Państwa w kolejnym tygodniu rynków finansowych. Wszyscy dzisiaj żyją wyborami w Polsce, ale my poświęcimy się temu tematowi tylko dosłownie na kilka zdań, ponieważ my skoncentrujemy się głównie tym, czym żyją inwestorzy globalni. A tutaj dzieje się bardzo dużo, bo to są kwestie takie jak Brexit, kwestie handlowe oraz dane makroekonomiczne. A więc po kolei, jeżeli chodzi o reakcję na wyniki parlamentarne wyborów, to one nie są jakieś bardzo zaskakujące, ponieważ wynik wyborów jest zgodny z wcześniejszymi sondażami. Te wyniki wyborów exit poll były troszeczkę inne, aniżeli teraz, które dostaliśmy około godziny 10, ale one i tak są bardzo sprzyjające dla Prawa i Sprawiedliwości, no troszeczkę lepsze też dla Koalicji Obywatelskiej. No ale tutaj niewiele się zmieni, jeżeli chodzi o obecną władzę w Polsce, ponieważ obecna partia rządząca wygrała wybory w sposób, powiedziałbym, spektakularny i będzie najprawdopodobniej w stanie samodzielnie rządzić, będzie miała większość sejmową. No ale rynek złotówki był chyba na to przygotowany. Jakby z mojego punktu widzenia nie ma jakiegoś większego zaskoczenia przez inwestorów. I spodziewam się tego, że będzie raczej na rynku złotówki spokojnie. Dlaczego będzie spokojnie? No bo tak jak powiedziałem, rynek tego scenariusza oczekiwał, a po drugie to rynek już wie, czego się spodziewać po rządach Prawa i Sprawiedliwości. To jest zupełnie inny scenariusz, aniżeli mieliśmy 4 lata temu, kiedy to mieliśmy zmianę władzy, kiedy nie wiadomo było, co będzie się działo w kwestii polityki gospodarczej, w kwestii na przykład też niektórych spółek Skarbu Państwa. Mieliśmy bardzo duże ruchy na niektórych spółkach, na przykład też na energetyce. No ale tutaj teraz tak jakby mamy bardziej kontynuację tego ruchu, który mieliśmy do tej pory. I tutaj się nic nie zmieni. Dlatego z punktu widzenia krótkoterminowego to moim zdaniem nie ma tutaj wiele do ugrania, jeżeli chodzi o rynek złotówki i rozegranie tych wyborów.
Oczywiście Polska sama w sobie będzie tym newsem jeszcze żyła przez no, dobrych kilka tygodni, ale my powinniśmy się tutaj koncentrować na innych rzeczach, takich jak wcześniej wspomniałem, na pewno Brexit, czy też wojny handlowe, czy też bardzo słabe dane, na przykład, które płyną nam z Europy, czy też z gospodarki Polski, będą miały o wiele większy wpływ aniżeli wybory. No i spójrzmy sobie tutaj na parę dolar do złotówki. Jeżeli zejdziemy sobie na niższy interwał, to możemy sobie zobaczyć, że no, po otwarciu się rynku, to jest ta świeca tutaj, mieliśmy reakcję zaledwie 20-pipsową do dołu, tak? Później mieliśmy odreagowanie na grosz i grosz, koma 40, no ale cały czas jesteśmy na takim bardzo istotnym poziomie popytowo-podażowym, zlokalizowanym w granicach 3,90. No i co? No, mieliśmy, jeżeli chodzi o w ogóle parę dolar złotówki, to tutaj moim zdaniem ten dolar jest bardzo mocno przewartościowaną parą. Mieliśmy ostatnio wyjście nawet ponad 4 zł, gdzie później poszedł wyrok TSUE i ostatecznie znaleźliśmy się przy poziomie 3,90, więc z punktu widzenia takiego krótkoterminowego to moglibyśmy nawet zobaczyć jakąś tam reakcję wzrostową, czyli odreagowanie tych ostatnich spadków i podjazd nawet pod 3,95, ale moim zdaniem, jeżeli chodzi o parę właśnie walutową dolar do złotówki, to jesteśmy bardzo mocno przewartościowani na tej parze i to trzeba się z tym liczyć, że na przykład jeżeli ktoś kupuje sobie jakieś aktywa amerykańskie, które są wyceniane w dolarach amerykańskich, to musi wziąć pod uwagę, że no, w jakimś tam nieokreślonym terminie, bo no, z fundamentami różnie jest, to ten dolar do złotówki raczej powinien być bliżej granicy 3,50 czy nawet 3 zł, aniżeli 4 zł. No, to ostatnie podbicie w dół jest też zasługą troszeczkę euro-dolara, który podszedł tam troszeczkę do góry, ale patrząc na sentyment taki długoterminowy, no to powtarzam, jednak jesteśmy bardzo mocno przewartościowani. Jeżeli chodzi o parę euro do złotówki, to tutaj widzimy, jak wejdziemy sobie na wyższy interwał, tutaj trzeba zobaczyć to, że poziom 4,30 od dłuższego czasu no, działa troszeczkę jak magnes, jeżeli chodzi o euro do złotówki. No i tutaj nie udało się parze przekroczyć takiego poziomu 4,40, który jest dosyć mocnym oporem. No i znowu tutaj kierujemy się w zakres takiej konsolidacji. I z punktu widzenia rynku raczej bym powiedział, że to euro jest dosyć prawidłowo wycenione. Ten kurs 4,30 jak dla mnie jest ok.
I tutaj nie ma jakiegoś większego pola do większego ruchu. Dlaczego? Bo no, tak jak mówiłem, cały czas mamy pogarszające się dane zarówno i w Europie, i w Polsce i to nie za bardzo wskazuje na to, dlaczego złoty miałby się, nie wiem, dalej umocnić bądź osłabiać. Więc no, moim zdaniem nawet jest troszeczkę tutaj miejsca jeszcze do dołu, ale to jest ruch w zakresie dwóch groszy, nie więcej. Więc tyle, jeżeli chodzi o wybory w Polsce i reakcje polskiej złotówki. Przejdźmy sobie teraz do rynków globalnych, bo tutaj na pewno bardzo dużo się dzieje. Mieliśmy w tamtym tygodniu no, taką ekscytację wręcz porozumieniem na linii Chiny oraz USA. Rynek tym żył w tamtym tygodniu, mieliśmy bardzo dużą zmienność, jeżeli chodzi o indeksy giełdowe. No ale może zanim właśnie poruszymy sobie temat tej kwestii handlowej, to oglądałem ostatnio sondaże, ponieważ mamy już niedługo wybory, ale wybory prezydenckie w Stanach Zjednoczonych i to myślę, że te wybory będą głównym takim czynnikiem oddziałującym nam na rynki finansowe, aniżeli <laughs> nasze wybory w Polsce. No i te sondaże, które do nas dzisiaj już docierają, mają na pewno bardzo duży wpływ na Trumpa. I on widzi, co się dzieje, że gospodarka Stanów Zjednoczonych bardzo mocno zwalnia, Fed luzuje, co prawda troszeczkę mniej, aniżeli by chciał Trump. No i teraz jest taka kwestia, że Trump może wybierać. Albo gram twardo i ryzykuję to, że no, mogę nie trafić z moją decyzją, co spowoduje spadek z takiego urwiska gospodarczego tuż przed wyborami w Stanach Zjednoczonych, no albo próbuję pokazać swoje drugie oblicze, czyli takiego skutecznego biznesmena, który robi jakiś papierowy deal z Chinami, który po wyborach można śmiało zerwać i szczerze mówiąc ten drugi scenariusz wydaje się coraz bardziej prawdopodobny. No i stąd taka ekscytacja właśnie tym porozumieniem handlowym, ale tutaj trzeba dodać, że dużo się zmieniło w ciągu ostatnich nawet nie godzin, bo to jest kwestia nawet mniej niż godziny, to jest kwestia minut, bo dostaliśmy informację mówiącą o tym, że Chiny chcą jeszcze troszeczkę porozmawiać przed podpisaniem części pierwszej porozumienia z Trumpem i to spowodowało nam dosyć mocne zejście. Ale jeżeli chodzi o samą kwestię sondażów, to tutaj sytuacja dla Trumpa nie jest ciekawa na ten moment, ponieważ był taki sondaż robiony przez Fox News, czyli taką telewizję, która no, bądź co bądź, ale sprzyja Trumpowi. To Donald Trump przegrywa z każdym kandydatem z głównych kandydatów opozycji, czy to jest Biden, czy Warren, czy Sanders, a różnica jest ogromna, bo to jest nawet 10 punktów procentowych. Więc na razie dla Trumpa tutaj nie do pozazdroszczenia ta sytuacja. No i to też może wpłynąć nam właśnie na to, co będzie Donald Trump robił w przyszłości, bo on widzi tą sytuację. No i tak, patrząc na sytuację na S&P, no to my rozmawialiśmy sobie w tamtym tygodniu tutaj na tej świecy typu pin bar, że mamy pierwsze zawahanie na indeksie i tutaj może ten optymizm giełdowy troszeczkę wygasnąć. I jak widać, ta analiza się sprawdziła, ponieważ obstawiliśmy, że będziemy mieć okres konsolidacji, tą konsolidację będzie się inaczej zagrywać, że właśnie po tym dniu jest szansa nawet na osiągnięcie tam poziomów 2900, 2880. Jak widać, trafiliśmy w punkt praktycznie, bo minimum wyszło na 2882. No ale później ten optymizm związany z podpisaniem porozumienia handlowego, które naszym zdaniem jest tylko papierowe i raczej nie będzie miało jakiegoś większego sensu, większego oddziaływania na światową gospodarkę, która bardzo mocno zwalnia. Mieliśmy w piątek nawet kurs maksimum w granicach 2992. Później na końcówce sesji amerykańskiej doszło do cofnięcia i zamknęliśmy się w okolicy 2970, ale dzisiaj z rana pojawiła się informacja, że jednak Chiny no, tego dealu nie kupują, czyli oni nie grają po to, co Donald Trump by zechciał, że nawet to porozumienie papierowe no może być ciężko podpisać, no bo no, te działania Chin nie sprzyjają Trumpowi, nawet to porozumienie takie papierowe nie zostało do końca podpisane i widać, że ten optymizm w ciągu chwili dosłownie wygasł, bo jak zejdziemy sobie na interwał godzinowy, to możemy zobaczyć, że pierwsza świeca poszła w piątek na 20 punktów do dołu, a teraz znowu następna nam się kreuje na godzinowym interwale 13-punktowa i od tego maksimum na 2993 no oddalamy się już znacznie, bo to jest 37 punktów. A jeszcze taką ciekawostkę powiem, że te wzrosty ostatnie, one były spowodowane bardziej aktywnością retail traderów, czyli takich traderów indywidualnych bardziej aniżeli inwestorów instytucjonalnych, czyli instytucje raczej tego optymizmu nie kupują. No ale widać, no niby to momentum było bardzo mocne, bo mieliśmy od dołka do szczytu zrobione prawie 100 punktów, No ale uważam, że tutaj warto się temu przyglądać, jak te indeksy wszystkie światowe będą się zachowywały w najbliższej przyszłości, ponieważ uważam, że to jest właśnie dobry czas na to, żeby wyznaczyć to maksimum, jako w tamtym tygodniu, na fali jeszcze tych dobrych nastrojów, optymizmu, ale ten optymizm bardzo szybko się przerodzi w jakąś panikę, która spowoduje spadek wszystkich indeksów i biorąc pod uwagę S&P, no to na pewno zejście do poziomu dolnego ograniczenia tej konsolidacji, czyli 2880, ale z dużą szansą na pogłębienie tego ruchu i nawet zameldowanie się gdzieś w okolice 2800 punktów. Taki jest scenariusz. Jeżeli chodzi o indeks DAX30, to tutaj mamy nawet jeszcze ciekawszą sytuację. Dlaczego? Ponieważ jesteśmy w okolicach szczytów, które mieliśmy wyznaczone w połowie września, które były taką barierą stanowiącą szczyty i która nie pozwoliła nam jeszcze bardziej urosnąć na indeksie DAX30 i od tej właśnie strefy poszedł strzał podażowy na 590 punktów. To momentum, tak jak było na indeksie amerykańskim pokazane, jest bardzo silne, jeżeli chodzi o piątek, ponieważ to była bodajże druga świeca dzienna pod względem wielkości w tym roku na DAX-ie. 280 punktów, jeżeli chodzi od otwarcia do zamknięcia. Szczyt wypadł troszeczkę powyżej tych szczytów wrześniowych. Mieliśmy 12 521, ale już jesteśmy, zobaczcie, 120 punktów niżej od tego właśnie szczytu, więc uważam, że to jest dobry punkt, dobry rejon, żeby w tym krótkim terminie pokazać, że jednak inwestorzy detalicznie się mylą i handel będzie raczej zdecydowanie grany pod dyktando instytucji, które jednak nie kupiły tych wzrostów, czekały, a teraz są bardzo dobre poziomy do tego, żeby właśnie tą euforię zgasić i zameldować się dużo, dużo niżej, bo miejsca do spadków jest bardzo dużo. Właśnie lubię takie sytuacje, kiedy mieliśmy bardzo duże momentum zrobione w poprzednich dniach, ponieważ zazwyczaj wtedy są trendy gładkie, które nie mają jakichś większych korekt i taki właśnie scenariusz może mieć tutaj miejsce i uważam, że indeks DAX30 nie powinien nam wrócić w te rejony właśnie 12 500, Powinien raczej gładko, szybko zejść w dół na fali tych negatywnych nastrojów. Więc dobrze, to tyle na teraz. Mam nadzieję, że podobała Wam się tam dzisiejsza analiza. Zapraszam również do przejrzenia naszej odprawy inwestorów, która miała miejsce wczoraj. Nagranie jest oczywiście dostępne u nas na kanale na YouTubie, jak i na stronie internetowej. Jak i również nagrywaliśmy w piątek rozmowę z Andrzejem, gdzie omówiliśmy sobie sytuację, jeżeli chodzi o porozumienie handlowe, sytuację z Brexitem, co dalej ze stopami procentowymi, co dalej z kursem złota. Serdecznie zapraszam do oglądania tamtych materiałów. I jeżeli filmik Wam się podobał, proszę o zostawienie łapki w górę pod tym filmikiem, zadawanie pytań w komentarzach oraz do zasubskrybowania naszego kanału, do śledzenia naszej strony internetowej. Jak i zapraszam również do naszej grupy na Telegramie, którą naprawdę w ciekawy sposób prowadzimy. Tam się naprawdę dużo dzieje, jeżeli chodzi o takie newsy, które mieliśmy dzisiaj, na przykład z Chinami. Informacja poszła w mniej niż minutę na tą grupę, więc jeżeli chcielibyście być na bieżąco z informacjami, zapraszam tam, gdzie dzielimy się również naszymi zagraniami. To tyle na teraz. Dziękuję serdecznie za oglądanie filmu do końca i pozdrawiam serdecznie.